Dlaczego w szkole uczą cię historii sprzed 500 lat temu, a nie uczą cię, jak działają pieniądze? Oto prawdziwy powód. Czego się uczysz w szkole? Dat wojennych z XVIII wieku, wzory matematyczne, których nie używasz, języki martwe, teoretyczne pojęcia ekonomiczne? Czego nie uczą? Jak działa inflacja? Jak wpływa na Twoje oszczędności, na Twój portfel? Różnice między akcjami a obligacjami. Podstawy analizy finansowej. Jak czytać sprawdzone sprawozdania finansowe. Zarządzanie osobistym budżetem. A dlaczego? System potrzebuje pracowników, nie niezależnych inwestorów. Edukacja finansowa pozwala podejmować świadome decyzje o swoich pieniądzach. W społeczności ponad 3000 osób uczy się podstaw rynków finansowych całkowicie za darmo i pełnej edukacji. Pamiętaj, każda inwestycja wiąże się z ryzykiem. Zawsze inwestuj odpowiedzialnie. To edukacja, nie obietnice zysków. Każdy zasługuje na zrozumienie, jak działają finanse. Napisz edukacja, by dostać dostęp bezpłatny do całej edukacji.